Jest taki produkt, który na zawsze zostanie w moim sercu, bo przez lata na twarzy miałam przebarwienia i nie lubiłyśmy się, <laughs> nie lubiali, nie lubiliśmy się, tak to chyba powinnam powiedzieć. Nie lubiałam tych przebarwień na mojej skórze. Drugą rzecz, którą ten produkt pomógł mi się pozbyć, to pozostałości po młodzieńczym trądziku. Tutaj miałam takie znamiona, które były pozostałością po trądziku i nie wyglądało to estetycznie. I ten produkt, który dzisiaj użyję, który bardzo polecam jako regenerację po lecie, sprawił, że moja skóra już nie ma tych problemów, nie ma problemów z przebarwieniami, nie ma problemów z pozostałościami po takimi bliznami i też ten produkt wypłyca piękne, pięknie zmarszczki, więc ja teraz szybko zmywam makijaż i zrobię sobie dzisiaj razem z Wami ten zabieg. Standardowo zaczynam od demakijażu oka, do tego używam dwufazowego płynu do demakijażu, przykładam kilka sekund i zaraz makijaż będzie cały zmyty. Oko zmyte, teraz pora na oczyszczenie twarzy i tym produktem nie tylko zmywam makijaż, ale również oczyszczam twarz, łączę mleczko z wodą i przez minutę masuję. Twarz gotowa do tego, żeby zrobić zabieg, który bardzo dużo zmienił na mojej skórze. A o jakim zabiegu mówię? Mówię o zabiegu mikrodermabrazji. Delikatnie zwilżam twarz i nakładam niewielką ilość i masuję. I masuję nie dłużej niż minutę. I to jest ważne, co teraz powiedziałam. To jest super ekspresowy zabieg i nie możesz masować dłużej niż minutę, dlatego że to jest bardzo mocne złuszczenie. Ja, ponieważ już pozbyłam się przebarwień dawno temu, ale zawsze, kiedy wracałam z urlopu, to od razu wjeżdżała mikrodermabrazja dwa, trzy razy w tygodniu, a potem już standardowo raz w tygodniu. Natomiast na początek polecam przyzwyczaić swoją skórę do mikrodermabrazji i robić ją raz w tygodniu, ale regularnie i zobaczysz, jak to zmieni Twoją skórę. Wypłyci zmarszczki, zmniejszy widoczność przebarwień, aby docelowo całkowicie się ich pozbyć. Ja jeszcze tutaj mocno masuję przy <laughs> miejscu, gdzie pojawiają się zmarszczki mimiczne. Minutę spłukuję. To nie koniec moich poleceń przy pielęgnacji na przebarwienia. Szybciutko tylko nałożę sobie płyn hialuronowy, który nawilża moją skórę i jego nigdy nie opuszczam ani rano i wieczorem i też zawsze rekomenduję wszystkim moim klientkom, żeby sobie go wprowadziły, bo on fantastycznie zatrzymuje wodę w skórze, dzięki czemu ona po prostu wolniej odparowuje. No a teraz booster, kolejny dermokosmetyk, który wiele zmienia. Booster zawiera kwas ferulowy i niacynamid, czyli dwa najpotężniejsze składniki w walce z przebarwieniami, z wyrównaniem kolorytu skóry, ale zobacz, jak to jest ekspresowa, szybka pielęgnacja i to kocham w naszych rozwiązaniach, w tym, że są szybkie. Moje przebarwienia bardzo często pojawiają się tu, więc ja nigdy nie zapominam o tym, żeby również kwas ferulowy i niacynamid wmasować w szyję, a teraz pozostało już tylko nałożyć krem nawilżający, porządna dawka nawilżenia, tego nigdy nie jest za dużo.
I dzisiejsza pielęgnacja na wieczór zrobiona, ale to jest specjali- pielęgnacja specjalistyczna z fokusem na działanie na przebarwienia. Jeżeli Ty borykasz się z przebarwieniami, chcesz wyrównać koloryt skóry i chcesz sobie dać szansę na zminimalizowanie widoczności zmarszczek, wygładzenie tej skóry, jeżeli masz jakieś pozostałości potrądzikowe, jeżeli masz jakieś pozostałości, jakieś blizny na twarzy, pokochasz ten produkt tak jak ja go pokochałam i został ze mną na zawsze. Jeżeli Ty czujesz, że potrzebujesz takiego zestawu, koniecznie do mnie napisz, bo te produkty są dostępne u mnie i możesz je zamówić pisząc po prostu na priv.